Witam Was wszystkich serdecznie w drugiej rundzie Porsche eSports Sprint Challenge Poland, wyścigi społeczności, czyli wyścigi, w których Wy możecie brać udział z influencerami i w drugiej rundzie Patryk Krutyj jest jako influencer. <laughs> Jest to moja jakby oficjalna runda, w której biorę udział jako influencer i zbieram punkty do tej klasyfikacji, żeby zmierzyć się z tymi wszystkimi influencerami podczas ostatniej rundy. Jedziemy na torze Silverstone w Porsche 911 GT3 Cup i jak widzicie pada deszcz. Ale zanim przejdziemy do podsumowania drugiej rundy, przedstawiam Wam Operę GX, czyli przeglądarkę internetową, która wyróżnia się na tle pozostałych. Całe życie leciałem na Chrome i nie wiedziałem, że przeglądarka może wyglądać w taki sposób. Klikając na zakładkę Moc, przechodzimy do stuningowania naszej przeglądarki. Tak, można ją jeszcze bardziej podrasować. Klikając tutaj w przycisk plus i wybierając dowolny motyw z tematyki, która nas interesuje. Ja już mam kilka zainstalowanych modyfikacji. Na przykład włączę tę modyfikację F1 Hamilton i zmienia nam się kompletnie cała kolorystyka na zielono-purpurowy, czyli kolory Lewisa. Dodatkowo po kliknięciu następna zakładka mamy efekt dźwiękowy Team Radio, mamy nowe tło, no po prostu wow. A gdyby tego było mało, to do każdego motywu jest soundtrack. Tak, jest muzyka w tle i mamy piękne Porsche 911 GT3 RS i opływające krople deszczu. I dodatkowo jest efekt dźwiękowy, jak coś piszemy na klawiaturze. Kolejną funkcją jest GX Control, gdzie możemy ograniczyć zużycie RAMu, prędkość wysyłania oraz pobierania, a także limit procesora, co sprawia, że przeglądarka jest po prostu łagodna dla naszego komputera, a przeglądanie stron jest tak płynne i szybkie, jak moje narastające zakola. Nie no, serio, nie wiedziałem, że można coś takiego zrobić z przeglądarki internetowej. Link do Opery GX znajdziecie w opisie tego filmiku i w przypiętym komentarzu, a my wracamy już do podsumowania drugiej rundy Porsche eSports Sprint Challenge. No to lecimy z mokrym Silverstone, jeden z moich ulubionych torów wyścigowych na całym świecie ze względu właśnie na te szybkie zakręty Maggots Beckett, które są w drugim sektorze, no ale w sumie większość swojego życia sim racingowego no to przejeździłem po tym torze w bolidach Formuły 1, które mają znacznie więcej ilości docisku tego aerodynamicznego, no a w tym wypadku jeżdżę w Porsche 911 GT3 Cup, które tak jak F1, no nie ma ABS-u, nie ma kontroli trakcji, ale ma bardzo znikomą ilość tego docisku, więc pokonywanie tych zakrętów jest wymagające. No i oprócz tego doszło tutaj jeszcze, doszły te zmienne warunki pogodowe, padający deszcz, a deszcz i jazda po mokrej nawierzchni w iRacing to jest strasznie wymagająca. Co widać po tym przykładzie, jest niebezpieczna, trzeba uważać, właśnie nie można najeżdżać na tarki, niektóre tarki, bo z innych no tutaj trzeba na przykład korzystać, ale te na wyjściach zakrętów, no to <laughs> trzeba unikać jak ognia, są piekielnie śliskie i odwzorowanie po prostu tej jazdy w deszczu w iRacing myślę, że jest na światowym poziomie, że nie ma po prostu lepszej platformy, jeśli chodzi o jazdę w deszczu.
Tak, poszło bokiem. No właśnie jestem ciekawy, jak zużycie opon w deszczu, bo to już chyba z 10 kółko jadę.
Szczególnie jeśli chodzi o linię jazdy, jest taka jak w prawdziwych wyścigach, czyli jedzie się znacznie szerzej, nie korzysta się z tej linii wyścigowej na suchym torze, no bo linia ta sucha jest po prostu mniej przyczepna, ze względu na to, że ona jest po prostu śliska, a po zewnętrznej są te odpadki gumy, które zostawiają inne auta, jak po prostu jadą po suchej nawierzchni, no to te odpadki gum dają więcej przyczepności, dlatego jedzie się bardziej od zewnętrznej większości zakrętów. Tutaj trochę wyjechałem na tarkę, ale to może być, tutaj akurat utrzymałem się w linii. No ale dobra, lecimy z kwalifikacjami. Tak jak wtedy, czyli Hockenheim. Mamy 5 minut kwalifikacji, jedno okrążenie szansy. A nie, 8 tutaj, nie, 10 minut kwalifikacji, sorry. Dobra, się pomyliłem ze względu na to, że tutaj coś innego wyszło podczas briefingu i nie mogliśmy wyjechać bodajże przez pierwsze 4 minuty.
Spoko, na pewno pole position nie zrobię.
No ale still, masz jedno okrążenie tylko szansy. No i podczas tej rundy też oprócz mnie z zaproszonych gości jest Przemysław Lemanek oraz znowu Dominik Blajer. To są akurat wyjadacze simracingowi. Dominik Blajer jest głównie znany właśnie z Assetto Corsa, też w iRacing oczywiście osiągnął dużo, no i też jest mistrzem Porsche eSports Sprint Challenge w dwóch sezonach, bodajże 2020 i 2021, ale to wtedy te mistrzostwa były rozgrywane na platformie Assetto Corsa, potem dopiero Porsche przeszło na iRacing. No a Przemysław Lemanek to jest mistrz bodajże IndyCar, ale mistrz świata w IndyCar, w iRacing.
Brakło mi tutaj punktu referencyjnego.
I no to jest naprawdę no, śmietanka, jeśli chodzi o polski sim racing i z nimi właśnie dzisiaj będę się mierzył, tylko że oni akurat mieli problem w kwalifikacjach i stwierdzili, że znowu wystartują z ostatniego pola, to znaczy Dominik, a Przemek też chyba tam ściął.
Ech.
A ja chcę tutaj ukończyć okrążenie w kwalifikacjach. Na razie to okrążenie po prostu nie wygląda dobrze. Dużo takich drobnych błędów się przytrafiło. No po prostu jazda w tych warunkach jest wymagająca.
To ja wcześniej.
Może już nie pada tak mocno, nie widać tych opadów, ale tor jest bardzo mokry. Jak widzicie, jest dużo kałuż. I właśnie kałuże to kolejna rzecz w iRacing świetnie odwzorowana. Trzeba <laughs> unikać tych kałuż jak ognia. Tutaj też była kałuża po wewnętrznej, ale trzeba troszeczkę było najechać tam na tą stronę i wyjeżdżam na prostą startową. Duże odpuszczenie.
O Boże!
2 sekundy do Tomka. O Boże! Siódmy dopiero. Ale shit. No, nie popisałem się, jeśli chodzi o tempo podczas kwalifikacji tych deszczowych. No, dalej muszę jeszcze popracować nad swoim tempem w mokrych warunkach na platformie iRacing. No i strata 2 sekund, no to boli bardzo, no bo tak naprawdę, no nie wiem, na tym okrążeniu może straciłem sekundę, tak mi się wydawało.
Oj, oj.
No a kolejną sekundę to nie wiem, gdzie bym tutaj zyskał. Także stawka jest naprawdę mocna. To nie jest tak, że to jest wyścig społeczności i byle chłop może wejść, tylko tutaj wchodzą kierowcy, którzy nie dostali się do głównego sezonu, ale są jakby na tym topowym poziomie, więc to też jest taka śmietanka polskiego iRacingu, że tak powiem. No ale dobra, przed nami jest wyścig. Troszeczkę już bardziej ogarnąłem sprzęgło i zobaczmy, czy lepiej wystartuje niż na Hockenheim. Ruszamy, warunki są te same, a mój start średni, słaby, ale właśnie, tragedii nie było, więc można jechać.
Dobra, ale tragedii nie było.
Straciłem tylko w sumie jedną pozycję. Na tutaj dużo może się teraz zadziać na dojeździe do trójki. Udało mi się już odzyskać tą pozycję od zewnętrznej, tam było więcej przyczepności, miałem więcej pewności. Tu też hamuję od zewnętrznej, żeby objechać gdzieś Łukasza, ale niestety no, zabrakło mi prędkości na wyjściu i Łukasz mnie szybko zamknął, żebym nie wszedł na wewnętrzną do zakrętu numer 4. No i koniec końców po wyjeździe z czwartego i teraz piątego zakrętu jestem na tej samej pozycji, na której startowałem. No ale dobra, teraz dojeżdżamy do szóstki i zobaczcie, nic praktycznie nie widać, jak się jedzie za kimś, jak są te strugi, jest ten pióropusz tej wody i znowu tutaj gdzieś od zewnętrznej próbuję się napędzić, ale znowu zostałem trochę przyblokowany. Tutaj też jadę od zewnętrznej, ale kierowcy przede mną też, więc tutaj już nie mam jak.
W miarę wyszło. Nie najlepiej, ale
Jeszcze doszło do takiego potężnego uślizgu, gdzie mi się mocno <laughs> czerwono zrobiło i miękko w pewnej części.
kupa w majtach.
<laughs> Nieważne. Jak widzicie, nic nie widać. Nic nie widać, jest... Trzeba jechać na wyczucie po prostu. Na wyczucie, bo nie wiesz, gdzie są te punkty referencyjne i o wiele wolniej pokonujesz te zakręty, znacznie wcześniej hamujesz. Na tym pierwszym okrążeniu no musisz tam wyczaić przyczepność, ale też no nie widzisz, gdzie jedziesz, no to <laughs> też musisz polegać na instynkcie trochę i jest trochę kupa w majtach przez te pierwsze kilka zakrętów. Potem no wiadomo, już jest coraz lepiej, przyzwyczajasz się do tej jazdy, no ale jest naprawdę ciężko.
Staram się znowu gdzieś tutaj pojawić się, szukać gdzieś <laughs> widoczności po pierwsze, żeby wiedzieć, gdzie zahamować, ale też próbowałem zaatakować Łukasza, no ale byłem za daleko, więc tylko go troszeczkę postraszyłem. Zaraz będziemy kończyć pierwsze okrążenie. No i na razie nie mogę znaleźć sposobu, żeby wyprzedzić Krawczuka. Wyjeżdżamy z ostatnich dwóch zakrętów, kończymy pierwsze okrążenie. Łukasz tam dosyć szeroko pojechał, no ale trochę mi odjechał, więc nic tutaj nie zrobię. Teraz przechodzimy bodajże już do trzeciego okrążenia i trochę zaczynam tracić do kierowców przede mną, więc dziwiłem się, dlaczego tego tempa nie ma, no ale trzeba na spokojnie jechać, jest bardzo niska przyczepność i w każdym momencie może przytrafić się właśnie taka okazja. Łukasz Krawczuk najechał na tarkę w prostej linii, ale tak jak mówiłem, tarki w iRacing są zabójcze. No i Krawczuka po prostu wyniosło, bo lekko najechał na tarkę, no i doszło do zerwania przyczepności. Tam też jest kałuża na tej tarce, <laughs> więc no niestety. My jesteśmy teraz na szóstym miejscu, więc udało się zyskać jedną pozycję. No i będę starał się gonić Filipa Elsteina, który trenował do tego wyścigu, ale oprócz niego za mną jest Przemysław Lemanek i Dominik Blajer, którzy startowali z końca stawki, z ostatnich dwóch miejsc i oni są cholernie szybcy. I <laughs> dla mnie kolejnym wyzwaniem, oprócz tej jazdy w tych ciężkich warunkach, to będzie bronienie się przed totalną topką, jeśli chodzi o polski sim racing. I tutaj doszło do kontaktu, Przemek Lemanek próbował wejść mi gdzieś tam pod łokieć w czwórce, ale był za daleko, więc stwierdziłem, że nie ma, nie ma. I tutaj na wyjściu trochę straciłem przyczepności. Przemek chyba się nie spodziewał, że stracę tą przyczepność i nie zdążył zareagować na to i gdzieś mnie ominąć, więc dalej Przemek męczy się, żeby gdzieś tu znaleźć miejsce i mnie wyprzedzić, a ja tanio skóry oczywiście nie sprzedam. Tutaj szeroko jadę, żeby się napędzić i znowu Przemek szuka swojej okazji, ale jazda od zewnętrznej da mi większą trakcję na wyjściu. No i Przemek znowu będzie musiał poczekać, poczekać. Tutaj ciężko na pełnym gazie w ogóle przejechać ten zakręt w tych warunkach, bo tam jest kałuża po środku właśnie tego szybkiego zakrętu. No i tutaj wcześniej zahamowałem, zaparkowałem bardziej od wewnętrznej, żeby Przemek nic nie zrobił, a Przemek na wyjeździe, jak widzicie, najechał na tarkę, co spowodowało, że stracił kontrolę lekko nad tylną osią, ale wyratował, no bo to jest mistrz świata, przypominam. No ale stracił na tym trochę dystansu i na nowo musi teraz zbliżać się do mnie.
I teraz jesteśmy już na ostatnim okrążeniu. Oprócz Przemka dojechał do nas Dominik Blajer, który tam ładował fastest lapy, chociaż teraz może nie ma tego fastest lapa, no ale teraz mam dwóch potężnych kotów za mną, a to jest ostatnie okrążenie. Niestety już nic więcej raczej nie zyskam, bo muszę się bronić przed tą dwójką, więc Filip jest niezagrożony. Teraz moim celem jest obrona pozycji, bo mam szybszych kierowców za mną, więc jadę bardzo bezpiecznie to ostatnie okrążenie. Staram się nie przestrzeliwać tych zakrętów na wejściu. I z tyłu tam Dominik Blajer już się pokazuje Przemkowi, bo widzi, że Przemek nie może sobie poradzić ze mną. No to teraz Dominik tam próbuje przyjąć inicjatywę. No i teraz te szybkie <laughs> zakręty, ale jakie one są szybkie w tym Porsche 911 GT3K w takich warunkach. To normalnie to jest żółwie tempo, ale naprawdę mega precyzja. I tutaj popełniłem trochę błąd na wejściu w ten ostatni zakręt. Za wcześnie wjechałem i moje wyjście było słabe. I teraz ta dwójka zaczyna mnie atakować. Przemek Lemanek od lewej strony, po prawej Dominik Blajer i we trójkę wjeżdżamy w zakręt stołu. I zobaczmy, jak to wyjdzie. Tutaj wychodzę przed nich. Przemek gdzieś tam próbuje od zewnętrznej, ale zamknąłem mu. Był za mną i najechał na kałużę, ledwo wyratował. I teraz Dominik tutaj potężnego dive bomba mi zrobił na wejściu w tą ostatnią szykanę. Walczymy koło w koło, dotykamy się, stukamy i teraz jedziemy w bok w bok do ostatniego zakrętu i do linii mety. No i
O cholera jasna.
kończymy wyścig przed Dominikiem Blajerem. Tam źle pokazuje ta tabelka, no bo Dominik dostał karę za ten wyjazd, ale ukończył 3000 przede mną. Także naprawdę niesamowita walka. Zobaczcie jeszcze raz tutaj powtórka, jak to wyglądało z takiej oddalonej kamery. We trójkę wjechaliśmy, Przemek trochę przestrzelił, gdzieś jeszcze próbował tutaj na wyjściu wejść mi, ale no nie było miejsca dla niego. Najechał na kałużę, cudem wyrobił, ale tutaj Dominik agresywnie zmienił kierunek jazdy, zamknął Przemka i się wepchnął tutaj między nas i zaczęliśmy się przepychiwać mocno tutaj, jak w szkole normalnie podczas przerwy i aż tutaj do ostatniego zakrętu wjechaliśmy identycznie na metę i właśnie o te 3000 sekundy Dominik podobno był przede mną, ale dostał tam karę, więc spadł na dalszą pozycję, ale naprawdę niesamowita walka do samego końca. Posłuchajcie, jak to komentatorzy z Formuły 1 skomentowali.
Gębski drugi, Rostek trzeci w tym momencie. Życki zmierza po zwycięstwo. Przemysław Lemanek, Patryk Krutyj, za nimi Dominik Blajer. To jest po prostu szalona walka. Trzech kierowców teraz tarcie Lemanek z Krutyjem, rzuciło jego samochodem.
Wow!
Blajer się przebija, Blajer będzie przed nimi. Dominik Blajer przed Patrykiem Krutyjem. Krutyj tam ściął poza limitami toru, mam wrażenie od wewnętrznej. Blajer nie daje za wygraną. Życki, Gębski, Rostek, tuż, tuż, 69 tysięczny za Gębskim, a tu jeszcze zderzenie Blaje'a z Krutyjem. Krutyj ląduje w barierze. Lemanek Czy będzie przed ostatecznie nimi? Nie. Blajer, Krutyj, Lemanek. Orajuś.
Co tu się wydarzyło? Uśmiechy na twarzach Krutyja i Lemanek zabierał się tu za Krutyja. We trzech wjeżdżali w zakręt Stołów. No i tutaj jeszcze było bez żadnego kontaktu, ale za chwilę już do tego pierwszego kontaktu tutaj dojdzie. Lemanek wracał na tor, nie miał za bardzo tutaj miejsca, nie zostawił mu miejsca Krutyj. Tam jeszcze między Blajerem i Lemankiem doszło do kontaktu. Później tutaj też Krutyj i Blajer ostukiwali wzajemnie swoje samochody. Ostatni zakręt wjeżdżają niemal na równi Blajer i Krutyj. No i tutaj poza torem Blajera samochód z lekkim uślizgiem ostatecznie wypchnął też Krutyja.
Niesamowite.
Dobrze widzowie, kończę montować dla Was ten odcineczek i zapraszam Was wszystkich serdecznie do wzięcia udziału w tych mistrzostwach wyścigów społeczności w Porsche eSports Sprint Challenge. Klikamy sobie wyścig społeczności, no i tutaj jest trzecia runda Autodromu Internacional do Algarve, czyli tor w Portugalii. Jeszcze zapisów nie ma otwartych, ale niedługo się pojawią, 6 marca, więc jeszcze mamy półtora tygodnia do tego wyścigu. Także trenujcie, bo naprawdę stawka jest mocna. Ja też muszę potrenować, no bo rzeczywiście tutaj trochę mi brakuje do tych najlepszych. Także jeśli chcecie się ścigać, to zapraszam, a pozostałych oglądających to oczywiście też zapraszam do oglądania tych wyścigów na Porsche Polska na YouTubie i u mnie na kanale Twitch w czwartek 6 marca. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!